Pójdziemy za niedługo procesją wokół kościoła w znanym nam porządku. Po powrocie procesji zabrzmi uroczyste Te Deum. Będziemy Bogu dziękować za ten kościół, jego budowniczych, dobrodziejów, śpiewem właśnie Te Deum. Będziemy dziękować za dzisiejszą uroczystość, za to, że jest nam tu dobrze. Jako proboszcz tej parafii dziękuję księdzu biskupowi Rudolfowi za przewodniczenie dzisiejszej liturgii, za słowo do nas skierowane. Myślę, że to słowo jako ziarno przynosi dobre owoce, to przyniesie dobre owoce. Księże biskupie, życzymy zdrowia, opieki Bożej, dalszej posłudze biskupiej. Przedstawiciele naszej parafii wręczą Tobie teraz, księże biskupie, skromny bukiet kwiatów, ale bogatszym bukietem z naszej strony jest pamięć modlitewna, wsparcie modlitwą. Serdecznie Bóg zapłać wszystkim kapłanom uczestniczącym w naszej uroczystości, celebrującym tę Eucharystię, kapłanom, którzy tu przed tym, przy tym ołtarzu stali, odprawiali swoje prymicje. Dziękuję księdzu Maciejowi i diakonowi Rafałowi. Sprawiliście, że byłem spokojniejszy, bardzo spokojny, tak mi się wydaje, prawda, w czasie dzisiejszej liturgii uroczystości. Serdecznie Wam Bóg zapłać. Dziękuję za oprawę muzyczną naszemu chórowi, naszej soli, ale przede wszystkim serdecznie Bóg zapłać za ubogacenie dzisiejszej liturgii przez zakładową orkiestrę Góraże Cement S A. Serdecznie Wam Bóg zapłać. To była taka niespodzianka, taki piękny dar, wasz dar na tenże piękny jubileusz stulecia poświęcenia naszego Kościoła. Dziękuję parafianom za przygotowanie naszej świątyni, obejścia Kościoła na dzisiejszą uroczystość.
Dziękuję Wam za te godziny tutaj spędzone, poświęcone temu, aby było nam tu, jak wspomniałem, dobrze. Aby nam tu było bardzo dobrze. Przed Kościołem po zakończonej uroczystości Matka Boska z Góry Karmel, posługując się ludźmi, pragnie obdarować nas karmelkami i życzy smacznego. I tego samego życzy wszystkim zaproszonym gościom, którzy zasiądą przy stole w gościńcu pod Różą. Jeszcze raz z głębi serca Wam wszystkim Bóg zapłać i pocztom sztandarowym, i wszystkim, którzy przyszli tutaj na tę Eucharystię, by powiedzieć Panu Bogu dziękujemy. Dziękujemy za tych ludzi, którzy ten kościół wznieśli. Przeszło sto lat po spaleniu tego starego kościoła. Jak już wspomniałem, dziękujemy za ich wiarę, ale także i za ich odwagę. Bo w tamtych latach trzeba było mieć też bardzo wiele odwagi, by zabrać się do budowania takiej świątyni, która powstała w ciągu półtorej roku.